Cześć, siemano, witajcie. Jesteśmy na mapie Wieśniakowo Mini. No i dzisiaj zrobimy sobie nawozy, ponieważ już nadszedł czas. Roślinki są w stanie jakby wykiełkowały, już są w takim idealnym, idealnej fazie, żeby je nawieść, żeby dalej się rozwijały fajnie. Więc no co, tu mamy nawozu jeszcze trochę, czy to jest wapno? Dobra, to jest chyba wapno. No nieważne. A jak macie zauważyć, zmieniłem kombajn, zmienił się też stan konta, to zaraz wszystko wytłumaczę. Kombajn zmieniłem z powodu takiego, że chciałem normalny polski, polskiego bizona, a nie New Hollanda przerobionego na Rekorda, który nie był, to nie to samo. Sami zobaczcie, wsiadasz, się dzieciństwo przypomina. Wiadomo, to nie to samo, ale ten dźwięk jest podobny. Tak więc kombajn został zmieniony. Taki myślę, że kolor dopasowałem, że będzie idealny. Mi się podobał taki. No dołożyłem tą sieczkę, no bo to jednak, żeby wyglądało w miarę realnie, to ją dołożyłem, jak będziemy kosić rzepak czy coś, no to żeby wiadomo, to rozwalało, a nie robiło się samoczynnie jakby. No i tak, ogólnie jak widzicie posiadam pole dwadzieścia. Wejdę, wejdę na mapę i wytłumaczę wszystko, o co chodzi. Straciłem pole numer dwadzieścia jeden. W ogóle jest owiec? Nie, soja. No dobra, to mamy tu soję. Ogólnie jest, no właśnie, tak jak mówiłem, straciłem pole dwadzieścia jeden, a to z powodu takiego, a zyskałem pole numer dwadzieścia, że wchodząc na tereny, tego terenu nie miałem. Miałem za to te tereny. I po prostu to sprzedałem, żeby kupić to, żeby mieć gospodarstwo kupione, bo okazało się, że te gospodarstwa jakby nie miałem kupione. No i musiałem je kupić. No i przy okazji, że kupiłem to, no to pole numer dwadzieścia doszło razem z tym gospodarstwem, więc teraz posiadamy te trzy pola, więc areał troszkę nam się zwiększył.
No bo jednak dwadzieścia jeden a dwadzieścia to jest różnica. No i teraz wchodząc tutaj, no jest gotowe do zbioru, ale i tak poczekamy jeszcze na te nasze pola na dole, żeby to ładnie zacząć równo. No i ogólnie wymaga wapna. Chociaż zaorania nie wymaga, no nie jest nawiezione w ogóle. No i raczej już nie będę tam wjeżdżał z nawozem. No bo jak już jest wyrośnięte, no to chyba tak słabo trochę. Tak więc muszę sobie po prostu no, zebrać to, co będzie. A jeszcze wapno to już w ogóle będzie na pewno słaby plon. No ale to już nieważne. Takie pole po prostu zostało zakupione, znaczy no w sumie no tak, zostało zakupione razem z tym gospodarstwem, więc takie pole musi być. No a my dzisiaj, więc tyle z informacji, a my dzisiaj bierzemy trzydziestkę. Już można jechać. Jedziemy sobie po rozsiewacz. Podpinamy grassrolla. Mamy sto kilo ponad. Jak coś, to daleko do sklepu nie mamy. No będzie można zajechać, dokupić, jeżeli braknie. Jedziemy na pole numer czternaście. Na rzepaczek. Damy mu tam nawozu, żeby był jakiś plon. Bo dopóki mam mało tych pól, <clears throat> to trzeba jak najlepiej je uprawić, żeby jak najlepszy zbiór zebrać. Choć nie mówię, że jak będę miał dużo pól, to też nie będę je, ich dobrze jakby uprawiał. Ale na samym początku przede wszystkim trzeba zadbać o te pola, żeby coś na nich było. Tutaj raczej będę się skupiał właśnie na areale, żeby kupywać jak najwięcej pól.
A maszyny to może po prostu z czasem jakieś sobie dokupię. Ale nie będą to jakieś tam nie wiadomo jakie maszyny. Raczej wydaje mi się, że to po prostu na przykład, nie wiem, jakiś Ursus wpadnie. Nie wiem, może szesnaście zero cztery. Tak, żeby już ten większy pług zaczepić. No choć w sumie też mam tego Agrostara. I tak właśnie też zastanawiałem się nad zmianą właśnie tego, ale chcę mieć taki jeden nowocześ-, nowocie-, nowocześniejszy kombajn. Tfu, kombajn. Traktor. Tak więc go sobie zostawię. Niech będzie. I będę sobie po prostu no działał. No zobaczymy jeszcze wszystko, co, co czas pokaże w ogóle, jak to wszystko będzie wyglądało tutaj. Na razie mówię, na pewno chcę iść w areał. Będę szedł, starał się rozbudować jak najbardziej, żeby po prostu... No dobrze. Strasznie. Wydaje się, że bardzo wysoko rozrzuca. <clears throat> No i co? <clears throat> Na drugie pole no chyba zbraknie, więc pojedziemy do sklepu. Zakupimy troszkę jeszcze nawozu.
Teraz jeszcze sobie sprawdzimy, czy ładnie wszędzie został rozrzucony nawóz. No, jak widzicie, jest ok. No, mamy niedaleko do sklepu. Sobie pojedziemy. To tak z dziwnego ukosa to pole idzie. No może ja powiększę sobie po jakimś czasie, ale grube drzewo. No, pędzimy na sklep. P. Załadujemy sobie. A, moment. Nie opuściłem. Poleciało. No, na tyle nam wystarczy. Mamy znowu w sumie taką samą ilość, jak ruszaliśmy z gospodarstwa, więc na spokojnie nam powinno wystarczyć na pszenickę jeszcze. Damy, żeby też ładnie sobie rosła. A myjkę muszę kupić, bo zobaczcie, mam nadzieję, że to jest brud. Takie ciapki się porobiły. Prawdziwy ciapek teraz jest z ciapkami. Tak więc no spokojnie.
Się to ogarnie. Dobra, ja myślę, że tędy sobie wjadę. Może też drzewa wytnę, zrobię jakąś dróżkę. Nie, no podniosłem, dobra. Dojazd tego pola, może tutaj, nie wiem, czy te drzewa... Czekajcie chwilę. Jak to w ogóle wygląda? Tak, to wszystko jest moje i jeszcze tam jest takie wcięcie. Tak więc powiem wam, że no chyba będziemy się bawić w wycinki i fajnie w powiększanie tych pól na razie. Tak więc mogą być fajne akcje nawet z tego. No spodziewałem się tak za bardzo nawet, że to tak wygląda, że mam tyle tutaj jeszcze, jakby można powiedzieć, areału, który mógłbym sobie wziąć i przerobić na orną. Tak więc na pewno będziemy działać w tym kierunku. Bo tutaj śmialutko będę mógł wyciąć te drzewa. Zrobić pole do samej drogi. Tam podjedziemy pod płotek. No tak teraz na to patrząc, no to szkoda, żeby to się marnowało. No więc na pewno tak zrobimy. Ale to już po żniwach na spokojnie. Więc w następnym odcineczku zapraszam na żniwa. Na pewno będą. Odpalimy naszego bizona, zobaczymy, jak będzie się sprawował. No i po żniwach, no to jeszcze na pewno zbierzemy słomę, bo to jest prasa, więc ładnie sobie sprasujemy, zbierzemy słomę. No i będziemy wtedy na pewno bawić się w orki. A jak będziemy bawić się w orki, no to będziemy wycinać drzewo i w ogóle. Tak więc może zrobimy odcinek z wycinki, żeby te drzewka wszystkie wyciąć ładnie. Wtedy je sprzedamy, to jeszcze na pewno się zarobi parę groszy. Tu gdzieś jeszcze jakiś mijak został, więc przejedziemy. Tak więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do następnego odcineczka. Trzymajcie się na razie. Cześć.